Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii o talii Thoth. Dzisiaj opowiem Wam o symbolice i znaczeniu Księżniczki Mieczy. Zacznę od opisu karty, który pomoże nam zagłębić się w symbolikę wszystkich elementów, które tu wymienię. Jak zwykle znaczenie karty w czytaniach podam na końcu filmu. Kiedy patrzymy na tą kartę, od razu widzimy, że jest tu duże zamieszanie. Mamy kłęby dymu i wygląda to trochę jak pole bitwy. Nasza księżniczka wygląda, jakby z kimś walczyła, ale nie widzimy, kto lub co to jest. Jej ołtarz jest za jej plecami i wygląda to tak, jakby ona go broniła, ale dotyka ona go też lewą dłonią, tak jakby czerpiąc z niego swoją siłę. Na jej plecach widzimy skrzydła i ich kształt powinien być Wam już znajomy. Widzieliśmy go w kilku poprzednich kartach z tego dworu. Nasza księżniczka ma na sobie krótką sukienkę i sandały. Jej strój przypomina nam trochę ubrania starożytnych Rzymian. Ma ona też na głowie bardzo interesujący hełm. Jest jedyną z księżniczek w tej talii, która jest gotowa do walki. Oczywiście ma ona też miecz, symbol swojego dworu. I za chwilkę będziemy rozszyfrowywać te wszystkie elementy, ale najpierw posłuchajmy cytatu z księgi Thotha, który pokaże nam, co Crowley mówi o tej karcie. Ma ona części wspólne z charakterem Minerwy i Artemidy. Jest tu też pewna sugestia Walkirii. Reprezentuje ona do pewnego stopnia gniew bogów. Pokazana jest w hełmie z wężowłosą meduzą jako herb. Stoi przed pustym ołtarzem, jakby chcąc pomścić jego profanację i dźga w dół swoim mieczem. Niebo i chmury, które są jej domem, zdają się rozgniewane. Zaczniemy więc teraz od omówienia postaci, które zostały wspomniane w tym cytacie, ale zanim do tego przejdziemy, chciałam Ci tylko przypomnieć, że możesz wesprzeć ten kanał poprzez polubienie tego filmu, zostawienie komentarza i oczywiście subskrypcję. Możesz też zostać patronem kanału za jedyne trzy euro miesięcznie, czyli około czternaście złotych. Możesz też wysłać mi jednorazowe wsparcie poprzez PayPal lub przelewem na konto bankowe. Wszystkie linki są w opisie pod filmem. Bardzo dziękuję za Waszą pomoc. Zapewnia ona przyszłość tego kanału. Okej, wracamy teraz do Księżniczki Mieczy. Minerwa to rzymska bogini mądrości, sprawiedliwości, prawa, zwycięstwa i jest ona też patronką sztuk, handlu i strategii. To rzymska wersja greckiej bogini Ateny i ma bardzo ciekawą historię narodzin. Wyskoczyła ona z głowy swojego ojca w pełnej zbroi i już jako dorosła osoba.
Jej ojcem jest Jowisz, co sprawia, że jest ona siostrą Merkurego, Marsa, Diany, Bachusa i możliwe też, że Wenus i Wulkana. Minerwa jest bardzo ważną boginią i pojawia się w mitologii rzymskiej bardzo często. Pomaga Herkulesowi i Odyseuszowi w ich przygodach, poskramia Pegaza i daje go w prezencie muzom. Jej historia jest też związana z Meduzą, która też tu jest wspomniana w cytacie. Jedna z historii Meduzy mówi o tym, że była ona piękną kapłanką Minerwy, ale jej bogini złapała ją na całowaniu Neptuna w swojej świątyni i tak ją to rozgniewało, że zamieniła Meduzę w potwora. Jest jednak jeszcze jedna wersja jej historii. Meduza znaczy strażniczka lub opiekunka w starożytnej Grece. Mówi się, że jest ona jedną z trzech sióstr, uskrzydlonych kobiet z jadowitymi wężami zamiast włosów. Nazywane są one gorgonami. To córki Forkosa i Keto, pierwotnych bóstw wodnych, którzy byli też rodzeństwem. Ich matka to Gaja, a ich ojcem jest jej syn Pontos. Także tak, robi się dziwnie, jak zaczynamy się zagłębiać w te mity. Po tym jak Perseusz zabija Meduzę i odcina jej głowę, z części jej rozlanej krwi powstaje Pegaz. Minerwa bierze głowę Meduzy i umieszcza ją na swojej zbroi dla ochrony. W ten właśnie sposób głowa Meduzy staje się Gorgonejonem, amuletem ochronnym. Widzimy więc, że nasza księżniczka ma boską ochronę, ma głowę Meduzy na szczycie swojego hełmu. Broni ona jej podczas walki. Kształt jej hełmu przypomina nam też kształt hełmu Minerwy, który często widzimy na obrazach. Artemida w mitologii greckiej to Diana w mitologii rzymskiej. Jest ona siostrą Minerwy lub Ateny. Artemida to bogini księżycowa. Jest boginią łowów, dzikiej przyrody, dzikich zwierząt, natury, roślinności, ale też porodów, opieki nad dziećmi i cnotliwości. Widzimy więc, że te dwie boginie wspomniane przez Crowleya są bardzo sprawne fizycznie. Atena zawsze przedstawiana jest w zbroi i pomaga ona różnym bohaterom na ich wyprawach. Artemida jest najlepszym z myśliwych i świetną łuczniczką. Zawsze widzimy ją z jej łukiem i strzałami i często towarzyszy jej też pies. Ciekawe jest też to, że te dwie boginie są dwiema z trzech greckich bogiń dziewiczych. Trzecią z nich jest Hestia. Ponieważ zdecydowały się one pozostać dziewicami, Afrodyta, czyli Wenus, nie ma nad nimi żadnej mocy.
Artemida poprosiła też swojego ojca o spełnienie jej dziesięciu życzeń i między innymi poprosiła wtedy o możliwość noszenia krótkiej tuniki do kolan, żeby mogła polować. I to jest właśnie ta tunika, którą ma na sobie nasza księżniczka. Ma ona na sobie też antyczne rzymskie sandały, a jej miecz to spatha. To rzymski miecz długi, używany między pierwszym a szóstym wiekiem naszej ery. Późniejsze miecze wikingów są dosyć podobne. Stworzone zostały na podstawie tych starszych mieczy rzymskich. Crowley porównuje też naszą księżniczkę do walkirii. Ta nazwa oznacza wybierająca poległych. Walkirie w mitologii nordyckiej zabierają poległych wojowników z pola bitwy do Walhali. Serwują też tam im miód. Walkirie czasem też mieszają się w sprawy ludzi, broniąc jakiegoś bohatera lub stając po jednej ze stron podczas bitwy. W cytacie powiedziane jest, że nasza księżniczka reprezentuje gniew bogów i że stoi przed pustym ołtarzem, jakby chcąc pomścić jego profanację. Widzimy więc, że ma ona do spełnienia jakąś misję. Jej ołtarz jest pusty, nie ma na nim ofiary, więc duchowość i bogowie zostali zapomnieni i to właśnie ich rozgniewało, dlatego szukają zemsty. Ona jest narzędziem ich zemsty, tak jak walkiria wypełniająca wolę Odyna. Na bocznej ściance ołtarza mamy osiem okręgów. Ósma karta Wielkich Arkanów to waga. To tutaj mamy rozliczenia karmiczne, przyczynę i skutek. To czasem boska interwencja, która siłą wpycha nas na odpowiednią ścieżkę. Dwór mieczy jest bardzo intelektualny i logiczny. Nie ma tu za bardzo miejsca na duchowość. Pomimo tego w ostatniej karcie tego dworu widzimy, że jest to jednak element niezbędny. Dopomina się on swojego miejsca w naszym życiu. Pusty ołtarz przywołuje zemstę bogów. Jeżeli zboczymy z naszej ścieżki, zostaniemy na nią z powrotem wepchnięci siłą. Ostatnim elementem tej karty, o którym chciałam Wam wspomnieć, zanim przejdziemy do omówienia charakteru naszej księżniczki, są jej skrzydła. Widzieliśmy już taki kształt geometryczny w poprzednich kartach tego dworu. Mamy go w dwójce, czwórce, szóstce, siódemce i dziesiątce mieczy. Kształt ten pokazuje nam ideę żywiołu powietrza, jego moc. Skrzydła księżniczki wyglądają jak skrzydła owadów. Mamy tu takie same małe segmenty, które przypominają nam też skrzydła rycerza mieczy, ale skrzydła naszej księżniczki są dużo większe. Myślę, że już jesteśmy gotowi porozmawiać o jej charakterze.
Księżniczki nie władają żadnymi kartami, tak samo jak asy są ponad tym podziałem. Nie są też powiązane z przedziałami czasowymi, ale rządzą częściami globu. Księżniczka mieczy rządzi obiema Amerykami. Księżniczki są opisywane jako trony asów, co oznacza, że są materialną manifestacją czystej energii żywiołu. To przez nie czysty potencjał danego żywiołu spływa do świata materialnego. Crowley mówi o tym w ten sposób. Księżniczka, jako będąca tronem ducha, ma zawsze możliwość wyrzucenia wszystkiego za burtę, wysadzenia wszystkiego w powietrze. Widzimy tu, że nie jest ona tylko pasywnym naczyniem dla energii żywiołu powietrza. Może ona dokonać wyboru. Może zamanifestować energię taką, jaką jest, albo może z nią walczyć. Może wszystko zniszczyć, jeżeli zechce. Ma swoją własną, silną wolę i nie krępują ją żadne reguły. Zobaczmy teraz, jakie jest przyporządkowanie naszej księżniczki do żywiołów. Posłuchajmy znów Crowleya. Księżniczka mieczy reprezentuje ziemistą część powietrza, utrwalenie tego, co ulotne. Przynosi ona materializację idei, reprezentuje wpływ niebios na ziemię. Jako księżniczka jest przede wszystkim związana z żywiołem ziemi, a ponieważ jest we dworze mieczy, staje się ziemią powietrza. Widzimy, że to daje jej przewagę nad rycerzem i księciem, którym brakowało uziemienia. Byli zbyt roztargnieni, żeby coś osiągnąć. Tutaj dowiadujemy się, że jest ona utrwaleniem tego, co ulotne. Przynosi materializację, może więc ona osiągnąć, co tylko chce. Crowley mówi nam też, że jest ona wpływem niebios na ziemię. I to łączy się z tym, co słyszeliśmy wcześniej, że jest ona gniewem bogów. Na pewno potrafi ona korzystać z tej boskiej energii, może bronić spraw, w które jest zaangażowana, z wielką siłą. Posłuchajmy teraz, jak Crowley opisuje jej charakter. Charakter księżniczki jest marsowy i mściwy, jej logika destruktywna. Jest twarda i agresywna, z wspaniałą praktyczną mądrością i delikatnością w sprawach materialnych. Ukazuje wielki spryt i sprawność w zajmowaniu się sprawami praktycznymi, szczególnie jeżeli są z natury kontrowersyjne. Jest bardzo zręczna w rozstrzyganiu kontrowersji. Jeżeli jest źle ustawiona, wszystkie te cechy zostają rozproszone. Staje się chaotyczna, wszystkie jej dary umniejszają się do gatunku o małej przebiegłości, którego cel nie wart jest środków.
Widzimy tu więc, że tak samo jak w pozostałych kartach dworskich z tego koloru, jest tu zawsze możliwość osunięcia się do mściwości, do bycia okrutnym wobec innych. Crowley mówi nam też o niej w ten sposób. Ludzie z takim charakterem są powolni mentalnie, ofiary ciągłych lęków, gniecione pod jarzmem wszelkich obowiązków, ale szczególnie tych związanych ze sprawami rodzinnymi. Jedno lub oboje z rodziców zazwyczaj znajdziemy w etiologii. Etiologia to nauka o przyczynach zjawisk. Mamy tu więc trochę informacji o przeszłości naszej księżniczki. Dowiadujemy się, że czasem wpływ jej rodziców będzie dosyć negatywny i to właśnie sprawi, że będzie ona nosić w sobie dużo gniewu. Widzimy tu kolejne podobieństwo do bogiń, które zostały wcześniej wspomniane. Matka Minerwy została zgwałcona i później połknięta przez Jowisza, ponieważ bał się on przepowiedni mówiącej o tym, że jedno z jego dzieci obali jego rządy. Nie chciał więc, by Minerwa się urodziła, dlatego właśnie wyskoczyła ona z jego głowy w pełnej zbroi jako dorosła postać. Zgodnie z jedną wersji tego mitu, jej matka cały czas żyła w ciele Jowisza i tam właśnie przygotowała dla Minerwy zbroję, żeby ochronić ją przed Jowiszem. Artemida ma podobną historię, ktoś też próbował sprawić, żeby się nie narodziła. Tym razem była to Hera, żona i siostra Zeusa, czyli znowu Jowisza. Hera wpadła we wściekłość, ponieważ inna kobieta była w ciąży z dziećmi Zeusa. Rzuciła na tą kobietę czar, miała ona na imię Leto, żeby nie mogła ona urodzić swoich dzieci. Zostało tylko jedno miejsce na świecie, gdzie Leto mogła urodzić swoje dzieci i tam właśnie przyszła na świat Artemida i jej brat Apollo. Jest też wersja mitu o Meduzie, w której Meduza jest w ciąży, kiedy zabija ją Perseusz. Pegaz i Chryzaor urodzili się albo z jej rozlanej krwi, albo wyskoczyli z jej szyi, kiedy Perseusz odciął jej głowę. Musimy też pamiętać, że została ona zabita tylko dlatego, że ktoś chciał mieć jej głowę. Było to okrutne i bezsensowne. Widzimy więc, że nie będzie naszej księżniczce łatwo, ale tak samo jak królowa mieczy, ma ona tą możliwość bycia postacią pozytywną. Jest świetna w praktycznych sprawach, jej agresja i spryt mogą być bardzo dobrze wykorzystane. Crowley mówi nam, że tacy ludzie są bardzo rzadko spotykani i naturalnie okazują się dziećmi nieszczęścia. Pomimo tego wybrali dobrze i w odpowiednim momencie otrzymają swoją nagrodę.
Jest tu więc wielka moc, jeżeli nasza księżniczka będzie miała jakiś cel w życiu, jeżeli znajdzie sobie sprawę godną tego, żeby o nią walczyć, będzie bardzo efektywna. Jej historia przypomina nam o ludziach, którzy przeżyli coś bardzo bolesnego w życiu, ale chcą użyć tego doświadczenia, żeby pomóc innym. Chcą walczyć o zmiany w społeczeństwie, żeby poprawić sytuację jakiejś grupy ludzi. Teraz opowiem Wam o znaczeniu tej karty w czytaniach. Jeżeli ta karta pokazuje działanie, będzie to działanie zdecydowane i agresywne. To działanie sprytne, ale jest też to rozwiązanie siłowe. Jeżeli księżniczka mieczy pokazuje osobę, będzie to ktoś asertywny i mądry. To osoba, której nie da się wcisnąć kitu, ona zawsze dostanie to, czego chce w każdej sytuacji. Może mieć tendencję do ostrych reakcji, szczególnie gdy czyjeś zachowanie wyzwoli w niej jakieś emocje. Zazwyczaj będzie to ktoś z trudną przeszłością. Sytuacja z rodzicami może być dosyć skomplikowana, mogą tutaj być jakieś traumy, które oczywiście będą miały wpływ na jej życie. Może ona angażować się w walkę o jakąś sprawę, może to być zarówno walka fizyczna, jak i intelektualna. Może też stać się ona mściwa i agresywna, jeżeli nie znajdzie dobrego sposobu na poradzenie sobie ze swoimi problemami. Jest w niej dużo dobra, ale jest tu też tendencja do bycia zaślepioną swoją racją i do braku empatii w stosunku do swoich przeciwników. Na pewno może ona czasem mieć klapki na oczach i widzieć tylko swoje własne racje. Księżniczka Mieczy to osoba odnajdująca się świetnie w roli aktywistki, walcząc o prawa jakiejś grupy społecznej albo mniejszości. Ona lubi mieć jakiś ważny cel, którego będzie bronić. I kiedy jest w ten sposób zaangażowana, jest przez to lepszym człowiekiem. Możliwe, że nie interesują ją związki romantyczne, będzie raczej wolała przyjaźń. Może mieć tendencję do bycia pochłoniętą swoją pracą lub swoją misją i to wprowadzi dodatkowe przeszkody na jej drodze do znalezienia odpowiedniego partnera. Najchętniej będzie się ona spotykać z kimś, kto ma takie same przekonania i też walczy o to samo, co ona. Może zależeć jej bardziej na porozumieniu intelektualnym z partnerem niż na relacji romantycznej. Jeżeli księżniczka mieczy pojawia się w czytaniu jako rada, powie ci, żebyś była odważna, żebyś podążała za tym, co uważasz za słuszne. Walcz o to, w co wierzysz, nie przyjmuj odmowy. Jak cię wyrzucą przez drzwi, to wróć przez okno.
Jako przeszkoda ta karta pokaże Ci, że wybierasz walkę, kiedy są dużo lepsze pokojowe rozwiązania. Spróbuj spojrzeć na daną sprawę z perspektywy drugiej osoby. Poszukaj rozwiązania, które będzie dobre dla wszystkich i postaraj się współpracować z innymi, zamiast narzucać im swoją wolę i swoją wizję świata. Jeżeli pomyślimy o zawodzie, w jakim sprawdziłaby się księżniczka mieczy, to na pewno byłaby ona dobrym oskarżycielem w sądzie. Mogłaby też być świetnym politykiem, ale takim, który naprawdę chce poprawić życie ludzi i ma silny kręgosłup moralny. Może też być oczywiście aktywistką, kimś, kto poświęca swoje życie dla jakiejś sprawy. Może to być ratowanie zwierząt, walka o dostęp do edukacji dla jakiejś wykluczonej grupy. Może też to być walka o prawa reprodukcyjne. Żeby mieć pracę, w której będzie się czuła spełniona, musi ona czuć, że to, co robi, ma jakiś realny wpływ na świat. Musi ona robić coś, co ma jakieś znaczenie. Nie będzie raczej zadowolona, pracując w korporacji. Księżniczka mieczy może też być profesjonalnym sportowcem, szczególnie w sporcie zazwyczaj zdominowanym przez mężczyzn. Może też ona być żołnierzem. Może ona czuć właśnie taką potrzebę, żeby udowodnić, że może być lepsza od mężczyzny na danym stanowisku. I przez to może specjalnie wybierać dziedziny, w których będzie to możliwe. Spośród postaci filmowych, które wypełniają ten archetyp, możemy wymienić Maggie Fitzgerald, graną przez Hilary Swank w filmie Million Dollar Baby. Maggie pokonuje wszelkie przeciwieństwa i poddaje się karkołomnemu treningowi i w końcu udaje jej się zostać profesjonalnym bokserem. Ale kiedy poznajemy jej rodzinę, widzimy od razu, z czym ona tak naprawdę walczy. Możemy tu też wspomnieć o Erin Brockovich, zarówno o prawdziwej osobie, jak i postaci granej przez Julię Roberts w filmie. Na pewno pamiętacie jej spryt i zaciekłość, z jaką dążyła do wygrania swojej sprawy. To dokładnie ta determinacja, którą czuje księżniczka mieczy, kiedy wierzy, że walczy o słuszną sprawę. Przypomina mi to o zdaniu, które Blues Brothers powtarzają kilka razy w ciągu filmu. Jesteśmy na misji od Boga. I oznacza to, że nie może im się nie udać, wszyscy muszą im pomóc, ponieważ stoi za nimi ta boska siła, dzięki której osiągną cel swojej misji. I taką samą pewność czuje właśnie nasza księżniczka.
Oczywiście nie możemy tu zapomnieć o G I Jane, granej przez Demi Moore. To porucznik armii, która dostaje szansę wziąć udział w treningu Navy SEALs i oczywiście po wielu problemach i z wielkim wysiłkiem osiąga ona swój cel i zostaje częścią tej elitarnej jednostki. To już wszystko na dziś. Dziękuję Wam bardzo, że byliście tu ze mną i proszę pamiętajcie o tym, żeby polubić ten film, zostawić komentarz i oczywiście zasubskrybować mój kanał. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy już wspierają moją pracę. Jestem Wam za to naprawdę bardzo wdzięczna. A jeżeli chcesz pomóc zapewnić przyszłość tego kanału, możesz wspomóc mnie poprzez przelew na konto, PayPal albo zostając patronem kanału. Patronat kanału poprzez Patreon kosztuje trzy euro miesięcznie i to jest około czternaście złotych. Kiedy kanał będzie miał stu patronów, będą oni mogli sugerować i głosować nad kolejnymi filmami, jakie będę dla Was przygotowywać. Więc jeżeli chcesz mieć w tym swój udział, kliknij w link w opisie filmu poniżej. Jestem Wam bardzo wdzięczna za każdą formę wsparcia i każdą, nawet najdrobniejszą wpłatę. Jeszcze raz dziękuję Wam wszystkim za dzisiaj i zapraszam Was na kolejny film o asie dysków już niedługo. Dziękuję, do zobaczenia!